Warunkiem działania, skuteczności działań służb bezpieczeństwa była wiedza o przeciwniku. Donosy musiały być precyzyjne. dziewięćdziesiąt procent informacji S E, Służba Bezpieczeństwa miała od osobowych źródeł informacji. Dla Służby Bezpieczeństwa nie było, <laughs> ktoś musiał im donosić. Dzisiaj sami wszystko pakujemy do internetu i sami wszystko służbom donosimy. Dla S B nie było y, informacji nieprzydatnych. Wszelkie informacje były ak- e, przydatne aktualnie lub w przyszłości, więc ktoś, kto bredzi, że on to tylko tam coś nieważnego mówił, to zawsze bredzi, bo wiadomo było, że to i tak jest ważne dla Służby Bezpieczeństwa i także Służba Bezpieczeństwa tego to wykorzysta. W swojej działalności Służba Bezpieczeństwa opierała się na informacjach od osobowych źródeł informacji. Eee... Samorzutnej, z samorzutnej pomocy społecznej Służba Bezpieczeństwa korzystała niechętnie, bo bała się dezinformacji. Osobowymi źródłami informacji były wszystkie osoby, od których funkcjonariusze zyskiwali wiedzę, w tym i przesłuchiwani, i tajni współpracownicy, i eksperci. Dla, do współpracowników S B zaliczano e, P O, <laughs> czyli Pomoc Obywatelską, E, identycznym skrótem określano też punkt odbiorczy, tajnych współpracowników T W, rezydentów, czyli tajnych współpracowników prowadzących innych tajnych współpracowników, rezydentów łączników, tajnych współpracowników przekazujących S B informacje od innych tajnych współpracowników lub od osobowego źródła informacji, osobowe punkty kontaktowe, skrzynki pocztowe, czyli osoby pośredniczące w przekazywaniu informacji zaszyfrowanych lub sporządzonych tajnopisem między Służbą Bezpieczeństwa a tajnym współpracownikiem, najczęściej sprzedawców, szatniarzy, bibliotekarzy, punkty adresowe, czyli osoby, które udostępniały Służbie Bezpieczeństwa swój adres i przez to pośredniczyły w korespondencji między tajną współprac-, tajną współpracownikiem a Służbą Bezpieczeństwa. Techniczne punkty kontaktowe, czyli osoby, które pośredniczyły w przekazywaniu telefonicznym zakodowanych informacji między Służbą Bezpieczeństwa a tajnym współpracownikiem na zasadzie pseudonimu i hasła, dysponentów lokali kontaktowych, najczęściej działaczy P Z P R wspierających służby bezpieczeństwa, konsultanci, konsultantów zatrudnionych na umowę, element komunizujący, agentów werbunkowych, którzy werbowali osobowe źródła informacji, agentów celnych, szpiegowali współwięźniów w celach, agentów obiektowych, współpracownicowali tylko w czasie jednej operacji. Więc co bardzo ciekawe, Służba Bezpieczeństwa działała bardzo tajnie, W P R L-u wydawałoby się, że to niepotrzebne, ale zasady tajności były zachowywane. Kontakt operacyjny, wcześniej pomoc obywatelska, otrzymywał często jawne kontakty ze Służbą Bezpieczeństwa. Kontakt operacyjny miał swoją teczkę personalną, ale nie składał pisemnego zobowiązania do współpracy. Funkcjonariusze spisywali notatki z ustnych donosów, które oczywiście weryfikowano. Bardzo często S B ceniła je, kontakty operacyjne za efektywność. Kontakty operacyjne współpracowały dobrowolnie, dla idei lub kasy. Nie byli werbowani z wrogiego środowiska. Inspirowali osoby środowiska poprzez sugerowanie im pewnych zachowań i ocen. Kontakt służbowy, często członek P Z P R, współpracował często jawnie z S B w ramach swoich obowiązków służbowych.